Hej, cześć, siemanko wszystkim, witajcie. Z tej strony Waszek, a jest ze mną Lokarius.
Siema.
I gramy sobie dzisiaj lokalnie, w lokalnym koopie, gramy sobie w Helldiversy. Gierkę już znacie, już było na naszym kanale, także, ym, także nie jest to żadna nowość. Eee, I tak, postanowiliśmy wam odcinek taki zrobić. Yy, I co? I w sumie lecimy dalej. E, znaczy dalej, no w ogóle zaczynamy cokolwiek robić. E, wybierzemy sobie jakąś taką łatwą misyjkę, która nie zajęłaby nam za długo, z takich względów, że zaraz się zaczyna stream.
Tak, tak.
Także nie mamy też jakoś mega, mega dużo czasu na robienie tego. Czekaj, tu ile tu jest misji? To jest po jednej? To jest jedna misja? Nie, misja...
Mm. Nie no, kliknij tą pierwszą na przykład.
A nie, dobra, bo to jest... A, okej, dobra. Zapomniałem, jak się w tą grę gra.
No to dwa są w jednej jakby, nie?
Tak, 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 tak.
No.
No.
Czekaj, teraz...
Dobra, no to chyba możemy wchodzić już.
Dobra.
Pamiętajcie, że jeśli odcinek wam się spodoba, jeśli nasze mordy wam się spodobają, tutaj, nie?
No, gdzieś tam. Bo to trzeba będzie przejąć, nie? Chyba ten.
E, chyba tak, szczerze mówiąc nie przeczytałem za bardzo, co jest tutaj do roboty.
No czekaj, bo ja tu muszę broń sobie na mojego...
Dobra, ty sobie zmień, a ja przy okazji powiem, że jeśli wam się odcinek spodoba, to nie zapomnijcie o zostawieniu lajkensa, subskrypcji i w opisie linku macie link do Discorda, w opisie linku? W opisie filmu macie <laughs> link do Discorda i możecie sobie wejść na, na niego, dołączyć do naszego serwera, żebyśmy mogli sobie pogadać, lepiej się poznać i, i, i tak.
<laughs> Mm.
Może jakieś pomysły będziecie mieli odnośnie tego, tego, co można by było nagrywać na kanale, bo w ogóle samego kanału, że z chęcią zapraszamy.
No.
No i tak, dawno w tą gierkę nie graliśmy, mamy nadzieję, że nie będziemy jakoś bardzo w niej lamić, bo la-, lamić na pewno będziemy.
Tak, to jest... Tak, to jest friendly fire, będziemy do siebie strzelać. To coś mi się wydaje, że się wywalimy na nawzajem, a nie, a nie wróg nas zabije. Może być różnie.
Tak, no tak, tak, tak bardzo może być. E, tak, aha, bo ty jesteś Waszek hashtag dwa, dobra.
Czekaj, tu trzeba...
E, a ty, dobrze, że ty teraz odpalasz ten...
Tam.
<laughs> Dobra, to jest w sumie, że ty teraz odpalasz mapkę, ja to widzę.
Mapkę?
Czekaj, jak tu się sprintu? A, tak, tak jest sprint.
O, próbka!
O, próbeczka.
Prób... Kurde, dobra. Idź już tam. Bru...
A ja nie... A.
Brudna robota.
Fajnie. <laughs>
Kurde. Zahaczyłem się w korzeniu.
Kłorzeń.
Ty w ogóle, ale takiego to chyba nie pamiętam.
Takie mapki?
Biomu, czy tam jak to się mówi.
No możliwe, że takiego może nie graliśmy. Może ominęliśmy takie, takie, takie levele.
Wow, no nie gadaj, że wziąłeś te.
A to są cyborgi w ogóle. Dobra, okej. No to w takim razie przegramy tym bardziej.
Te, te psy. No trzeba będzie się spiąć.
W którym się tutaj reloading robiło? B?
Nie, chyba. Nie R, R B?
Bumperem? Tym możliwe. Nie wiem, naprawdę zapomniałem, tak tutaj się <laughs> kontroluje rzeczy w tej grze.
Zobaczymy zaraz.
No zobaczymy. Czekaj, dobra, mamy przyjmowanie, więc... A, super.
Właśnie, trzeba przywołać aniołka.
Sobie kolczatkę przywołam. Kurde, wezwali posiłki. A, dobra, tym się robiło reloading, rzeczywiście R B, no.
R B, no.
Ła, ła.
Co on tu robi, ty? Ja pierdzielę, ja na...
Nie wiem, jakim cudem się przebił.
O kur... Jak oni spadają nam na łeb.
No, jak tu przyszło. To ja mogę z tego strzelać, już zapomniałem, jak bardzo pojemna jest ta broń. Ja sobie przywołam jeszcze ammunition. Yy.
Granata im rzucę.
Gitara. To łatwo. A tu jest w ogóle, to jest amunicja?
Aniołka.
A to jest anioł. A, ty, o, super, ja zapomniałem o aniele w ogóle.
<laughs> Właśnie. Ja, ja bym o nim zapomniał, gdybyś nie ten. Nie podszedł tam.
No.
Dobra, czekaj. Na, teraz na sam dół.
E, tak, na sam dół. Matko, dobrze, żeś koło tego przeszedł. Ja bierę aniołka. Lecimy, dawaj, biegniemy, już nie będziemy się z nimi strzelać.
Dawaj. No.
Tak będą ciągle respić. To dobrą trasę żeśmy wybrali.
Tak, piękno.
To tak się trochę wykąpę przynajmniej.
<laughs> Kompu, kompu, czekaj. No to tutaj.
Albo to jest chyba dostarczenie tej, no właśnie, tą czarną skrzynkę, żeby odzyskać. To będziemy dostarczyć do tego punktu ewakuacji czy jakoś. O.
Gdzie ona jest?
A to nie tutaj. To było bardziej na, na, na lewo trochę.
Tak? Aha, dobra.
Dobra.
Tu jest, dobra.
No, no, kurde.
Wezmę ją.
Weź.
Będę powolutku szedł za tobą.
Skręcamy. Nie ma pistoletu? No masz jakiś pistolet, nie?
Ten malutki.
Poczekaj, a w którą stronę w ogóle mamy iść? Weź zobacz na mapie.
Prawo.
W prawo, okej. No to dawaj. Dawaj, dawaj, pędzimy.
Bo nie mogę biec, nie?
Aha, no tak. Ja będę biegł szybciej, żeby, żeby ci czyścić drogę najwyżej.
To ja mam useless strzały.
Eee. Tak, no z tego pistoletu to akurat nie, nie za duży damage się zadaje.
Ta to chyba z B się chyba biło tak na blisko, nie?
Tak, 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 B, no. Iś, iś, iś. O kurde, to, to nie był dobry <laughs> pomysł, żeby do chłopa z miotaczem ognia podchodzić na blisko.
Uważaj, bo to...
Fajnie.
Jak się zmieniało broń?
Y. O, żeś mi... <laughs> Ale mi żeś wywalił headshota.
Kurwa, teraz muszę cię uratować. Gdzie ty jesteś?
No musisz, no musisz mnie przyzwać.
Aha, chciałem cię podnieść, fajnie.
<laughs> No tego, tego chłopaczka, no.
Jak to się robiło?
Dobra. Uciekaj, uciekaj. Albo się bij.
W ogóle wzię- podniosłem twojego anioła i, i zostawiłem swojego.
Tak.
Fajnie, co?
Spadłem na łeb jakiemuś temu wiołkowi z miotaczem ognia.
Okej. Nie ma jakiejś większej tej mapy jakoś można?
No, no nie było nigdy więcej. Nigdy więcej, nigdy większy nie było.
Kurde, ale...
Czekaj, bo tu mnie... Nie chcę, o dobra.
Poczekaj, bo żeś tego anioła mojego zostawił, kurde. <laughs> W otchłani.
Tak, tak.
Dobra, gdzie mam teraz iść?
Gdzie to się tam? Dobra.
Daj mi.
Dobra, dawaj.
E, masz możliwość przyzwania... Ja nie mam możliwości przyzwania... Ja nie mogę przyzwać amunicji. A, bo ona mi się jeszcze ładuje chyba, nie?
Tak, ładuję ci się. Przywołać? Może ja przywołam.
No to możesz przywołać.
Łączność zablokowana.
A, no tak, dobra. Tarcza sygnału.
Dobra, jeszcze trochę.
Też mogę. Dobra, też możesz. A, to przywołaj najwyżej. To na później. Jak rzucił?
<laughs> Tak. O, próbka. Lecimy po nią.
No i pięknie, próbeczka kolejna.
Jak widać się przydały teraz, nie? Żeby tak lokalnie je.
Tak, tak. Tak, żeby sobie odblokować, no bo jak gramy lokalnie, no to Loki nie ma swoich, e, swoich upgrade'ów, swojego konta oczywiście.
A.
No i dobra.
Gdzieś tu było, nie?
Tak, tak, gdzieś tu. O, tutaj jest. A nie, czekaj to. A powiedz, że... A, to...
Tak, tak.
Tak, okej. Ja myślałem, że musimy jakiś obszar przejąć.
Wahadłowiec, no. Pamiętasz, jak się waliliśmy jakoś przy nim? Było coś takiego.
Tak, no bardzo możliwe.
Nawet chyba na odcinku.
<laughs> Tak, tak.
No.
No tam ledwo, ledwo nam się udało ukończyć tą misję, bo my ją ukończyliśmy, to najlepsze. Tego to mi się wydaje, tak?
Tak.
Ukończyliśmy? Dobra, sobie Duma. O kurde. Dobra.
Nie wiem, czy to było mądre ustawienie tej tej.
Przyjdą stamtąd, to już nie przejdą. Problem ustawienia.
W sumie ładnie tam strzela, no. Jak ty ich snajpujesz.
<laughs>
Pitole.
Kurde, przeładowanie.
Dobra. Reloading.
A, w sumie na tym, na tym poziomie, tym trzecim to nie jest aż tak ciężko, nie?
No tak, tak.
Jakbyśmy grali na piątce, to myślę, że już mielibyśmy problem z tymi cyborgami. A na tym levelu jeszcze nie jest aż tak źle.
Mhm. I tak, one są cyborgi najtrudniejsze, nie?
Tak, tak, no. No, a tam łatwiejsze są te robaczki oczywiście. Chociaż w sumie też zależy, które, bo jak przyjdą te takie te czołgi, które mieliśmy w jednej, za jednym, za jednym, prze, przez jedno podejście, jak, jak, jak graliśmy i były takie czołgi, to się tak nazywało, to były takie mocno opancerzone robaki duże, no to to był problem akurat, żeby je zniszczyć.
Mhm. Tak. No ale w ogóle mieliśmy moment, taką fazę, nie? Jeszcze jak nie nagrywaliśmy, że dużo graliśmy, to już się wykoz... kozaczyliśmy w pewnym momencie.
Tak, tak, no już w pewnym momencie przecież my byliśmy na którym levelu? Siódmym, ósmym?
No, w siódmym, ósmym, no.
No jakoś, jakoś tak było, nie?
Ładne to było.
Także nie było aż tak źle. Teraz oczywiście...
To nawet widać po tym, po, tak, po y, potworkach, jakie mamy odblokowane.
Mhm, no tak.
No.
A że tam jedne coś, coś nam odblokowało akurat przy, przy cyborgach, to <laughs> tam raz to weszliśmy do tą dwunastkę chyba, czy coś.
No, możliwe, tak.
I, i tam nam się podblokowywały te, te, te cyborgi, ale no tam to nas zniszczyli momentalnie.
No, no.
<laughs> No.
Dobra, teraz druga misyjka jeszcze. No to lecimy w takim razie. Crew to stations. A, może od... A nie, jeszcze jedno. Okay.
No. Może od góry zrobimy te dwa, pójdziemy.
Tak, no albo tak, no.
No.
Dobry pomysł. Lećmy. Oczywiście zapraszamy do subskrybowania kanału.
Jum. Taki lajczunia.
Tak, bo mamy cichy plan zebrać do końca, do końca wakacji sto subskrypcji, więc jeśli oglądacie nasze filmy, a nie subskrybujecie, to pamiętajcie, żeby rzucić subskrypcję, bo dla nas będzie to przełomowa chwila, jak pobijemy sto subskrypcji.
Tak, tak.
Będziemy się mieli z czego cieszyć i co celebrować.
No. No to będzie taki krok niezły.
No, taki kamień milowy, nie?
Tak, tak. Właśnie nie pamiętam, jak to się mówiło i uznałem, że, że krok, krok milowy chciałem powiedzieć.
Hmm?
Ej kurde, bo mnie...
<laughs>
Psy mnie bi...
O kurde, ja cię chyba zabiłem trochę.
Nie, wiesz co, niekoniecznie, to ten pies mnie bił.
A ty masz w ogóle anioła? Ty nie masz anioła chyba przyzwanego.
Właśnie.
Czekaj, to trzeba aktywować. Eee, cyk, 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 cyk.
A, bo tylko raz tak...
Ta, o kurde, ale mnie żrą te psy.
Psy to jest masakra.
Nie mam amunicji. No, zmień tą broń.
Pierdykam.
Kurde, do wszystkiego musiałem ukończyć. Kurde, ciągle się kładę na ziemi, bo mi się mylą przyciski. Ja pierdzielę, znowu to zrobiłem.
Walnął mnie. Dobra, to zrobiliśmy. Teraz tam.
Masz tego aniołka w końcu? Weź sobie, czy nie?
No, przywoła... A nie, mam, dobra.
Masz, masz, dobra. On się schował, pewnie się ładował. Gdzie musimy teraz iść?
Na prawo.
Okej.
Chodź już, walić ich.
No, tutaj nie przyzwiemy nic, bo są zakłócenia. Gdzie, że się nie skończy amunicja. Szkoda, to się tego nie da wyłączyć.
E, to już... Ale zaraz się odpali to.
A, tak, to w sumie nie, nie trwa jakoś mega długo. Nie, no kurde, chciałem to zabić i...
Oczyść obszar, cholera. Dobra.
Dobra. Jest. Teraz chyba tam po lewej mieliśmy, nie? Transmitter mi się wydaje.
A nie na sam dół?
Tak, tak, ale co, zatrzymajmy się i może ten...
Przywołajmy. O, czekaj.
Amunicję połójmy trochę. Też nie przyzwę, ty też może przyzwiesz.
No.
Więcej tego.
Myślałem, że się cofnę na to i w to wejdę. Podający.
Wow, na łeb mi spadli.
A, no tak, to da się biegać podczas reloadowania. Zapomniałem całkowicie o tym, tej mechanice w tej grze.
No.
Ona jest najlepsza. No, dawaj. Daleko jesteśmy. A tu w ogóle żadnych próbek tu nie było.
No właśnie, no, bez kitu.
Że, może, może i były, tylko że my nie, nie znaleźliśmy żadnych.
Czekaj. Zbroję?
Rozłóż. Rozłóż bazę.
Kurde, ugryzł mnie.
Czekaj.
O!
Ale wiesz, masz. No.
Kurde. Dobra.
Łatwo z nimi. Jeden. Ma taką siłę rażenia, że to jest po prostu <laughs> niesamowite.
Wow.
O kurde. Już podnoszę.
No, dawaj mnie.
Przepraszam.
Chłop mnie podniósł, żeby mnie zaraz zabić.
<laughs> Nie było tego w planach.
Kurde, przeładowałem! Jezu, ile ich przyszło tu. W prawo uciekam.
Tak, tak, tak. Uciekamy w prawo, no. Granata! Jakby to gdzieś było chyba... A, to to jest obok tak naprawdę. Czemu nie przeładowałem?
Właśnie ja też nie, no.
Dobra, weź ten wahadłowy najbliżej wezwij.
Dobra.
Dobra. Możesz przyzwać w sumie tą, tą, tą wieżę, nie?
Mhm. Zapomniałem o niej. Czekaj, bo idzie tu do mnie.
O, ten jeszcze żyje. Nie, no spłonąłem.
O kurde.
To jeszcze żyje. O kurde, to trzeba zaraz uważać, bo jak się ta wieżyczka obkręci. Będzie fajnie.
Ona nie rozwali tego, co przyzywa wie.
No, mam nadzieję, <laughs> że nie. Szczerze mówiąc, nie wiem. Ale nie, chyba nie.
Nie, nie, ona chyba nie ma życia, to coś.
Tego, tego, tego się nie da zepsuć. To by było trochę do dupy.
Mam nadzieję, ty Jezus. Ale byłby fuck up. Myśmy się faila. Okay.
<laughs> Zrespił się prosto na to i od razu dostał.
<laughs> Tak. Tak.
Co za chłop.
Kurde, mimo że to jest łatwe, to cyborgi naprawdę dają. Są wkurzające.
Tak, no, dają w kość, że tak powiem. No.
Wymagające są.
Najwyżej kolejną misyjkę możemy zagrać na oświeconych.
Tak, tak. Oświeconi aka Protosy.
Tak. <laughs> Aka protosi, no. To wyglądają jak protosi.
No kurwa, tego nie zepsuło.
Dobra.
Dobra, jest.
Lecimy. No i łatwo było.
No. <laughs> Jeszcze się, jeszcze się na koniec
Jeszcze włażą w kolczatkę, co? Co za chłopy.
wywalili na tym, na kolczatce.
Pięknie, trzy gwiazdki będą? Będą. Pięknie.
Myślałem, że nie.
A, trzy gwiazdki chyba są wtedy, jak się ten, jak się nikt z was, nikt z nas nie wywalił chyba.
Przynajmniej tutaj, a w Raymanie było ciężko to maksa zrobić.
W Raymanie to był problem, żeby jedną złotą gwiazdkę zdobyć, to dopiero trzy.
<laughs> No tak.
<laughs>
Przynajmniej tutaj jakoś to idzie na łatwym.
No.
W Raymanie nawet na łatwym nie dało rady. Parę razy tylko.
No, Rayman, Rayman to był... Trzeba byłoby go masterować, żeby, żeby złote gwiazdki zdobywać.
Tak.
No dobra. Dziękujemy bardzo za oglądanie. My się będziemy żegnać. E, jeszcze jeden odcinek wam nagramy z, z Helldiversów. E, będziemy mieć misyjkę u oświeconych. E, także dziękujemy bardzo za oglądanie tego odcineczka. E, I my się już żegnamy, także jak się podobało, to pamiętajcie o lajku i pamiętajcie o subskrypcji, a także o tym, że w linku pod filmem macie link do... Znów to powiedziałem.
Link, w link...
W opisie, <laughs> w opisie filmu macie link do Discorda, o.
<laughs> W opisie filmu. Tak, tak. Ja bym nie ogarnął, że to powiedziałeś.
Jak chcecie... <laughs> No właśnie ja się musiałem zastanowić, bo wiedziałem, że taki jeden błąd zrobiłem i byłem ciekaw, czy no tak, no i zrobiłem go po raz drugi.
Ja siedzę i... Tak.
Także pamiętajcie o Discordzie i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć, cześć!
Siema.